Darz Bór.
Darz Bór.
Ja jestem Szymon,
Ja jestem Marcin, a to jest Bruce.
a to jest nasz kanał łowiecki.
Szymon rozpoczął staż w styczniu, a ja staram mu się przekazać moje 18 lat doświadczenia.
Gdyby w tych lasach było tyle zwierzyny, co pająków. 13 kilometrów?
Nie, 13 tysięcy kroków.
No właśnie. Siedzimy sobie właśnie na oboje. Znowu zaczyna padać.
Postu dzika nie widać.